Siemano, z tej strony ja, Repon. Aha, no tak. Poczekajcie chwilę. Wróciłem po kilkusekundowej głupiej przerwie. No. Tak. Nie. No, sorki, ale musiałem coś zdobyć użyteczniejszego. Taki jest mój charakter. Co nie? Dobra. Dobra, chyba zbyt długiej jej gry nie będziemy mieć. Dobra. Wybieramy podstawowy skład, czyli ten, który ma najmniejszy poziom. Ty, ty. Ty. No, wolę mieć dwóch typów, którzy się healują. No. Tak, wiem, Kale to dziewczyna. Wiem. Nie hejtujcie mnie. To nie moja wina. A w sumie to moja. Macie rację. <clears throat> No. Dalej, szybko, szybko. Grzybko. Grzybko, grzybko. Dobra. Zrobiłem to moje grzybko. Dobra. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, ru, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, ru, ru. Tu, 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 tu. Tu, ru, ru. Dobra. Teraz, teraz. Kombosy. A jednak nie. Nie ma epi. Pomóżcie mi. Dajcie mi z liścia i w gli. Dobra. Mam perfect combo, więc skopię mu tyłek. Nie?
Dobra, tak. Nie unikniesz tego. Skopię mu tyłek i nagadam mu o tym, jak jest głupi. Ty! A ja myślę, że od czegoś ten się zgniecie. W sensie, że pamiętacie, że o skały jak jest Rising, ten Rush, to że zawsze uderza w skały, co nie? To jest, no, klasyczne. Tylko że myślałem, że się odbił ten, no, zablokuje od powietrza. No, ale nie zablokował się. Ale czemu? Nie! Dobra. Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz. Dobra. Teraz mekycz. No nie. I będę musieć zmieniać grę. To jest chamstwo. To nie? No bo tak szybko nie skończę. Wolałbym nie robić tego, ale będę musieć. Dobra. A, przeciwko Kabbie, czy jak się on tam nazywał? Wszystko jest dobre. Dobra. Dobra.
No, to będzie zbyt szybki mecz. No, tak szybki, że nie wiadomo co. Dobra, heal. Chociaż chciałbym bardziej FZ Zamasu zdobyć. Wiecie, o co mi chodzi? O kogo w sumie mi chodzi? Dobra. Gotta go fast. Easy. Easy peasy. Dobra. Gotta go fast. Dobra. A, już przegrał. Co nie? No. Wasted. Dobra, wygrałem jak zwykle. Dobra, na PvP. A no tak, mam jeszcze PvP, COP. Jeszcze dużo innych. Macie rację. Czemu ja o tym nie pomyśleć? No. Dobra, dalej. Dalej. Dalej, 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 dalej. <clears throat> No. No. Dobra, nie mam energii, więc COP. Aha, no tak. Wspomniało mi się, że nadal nie umiem 17 pokonać. Dobrze. Nie. O, otóż to. A no tak, mogę ich zamienić. Przynajmniej nic nie słyszycie.
Dobry. Co z cham? A, no tak. Dobra. Dobriem. Dobrze. Jestem na tyle ślepy, żebym nie zobaczył nawet koguta, który jest przed oczyma. No dobra. O, znalazłem. Dobra. Dobra. No.
Ma telewizor. Działa. Już powiem Igorowi.
Ach, dobra, będę kończyć. Dobra, do zobaczenia, pa.